Jak to się stało, że szesnastoletni chłopcy za moich czasów, a później, gdy Polska została najechana przez Niemców, a zaraz potem przez bolszewików, mieli odwagę, mieli serce, mieli jaja, by wstępować w szeregi legionów i armii, aby bronić swojej ukochanej Polski. A dziś, sto lat później, chłopcy zamiast walczyć, lamentują, że w ogóle mają jaja. Moi żołnierze, moi synowie pułków, często ledwie dorośli chłopcy walczyli i ginęli w imię Boga, honoru i ojczyzny. Umierali z Bogiem i Polską na ustach, aby ich potomkowie mogli żyć w wolnej, dumnej i dostatniej Polsce. A jednak dziś wszystko to dla wielu nie znaczy nic. Boga opluwają, wiarę szydzą, kościoły bezczeszczą, suwerenność sprzedają w imię fałszywego socjalizmu, spluwając nam w twarz. A bestialsko pomordowane kobiety, dzieci, starców i mężczyzn śmią nazywać jakimiś starymi trupami. Lecz przyjdzie czas, o tak, przyjdzie czas, gdy będą błagać tego samego Boga, którego dziś odrzucają, o litość i o łaskę. Zatęsknią za Polską, której nie szanowali. I wtedy w dniu sądu staną twarzą w twarz ze swoimi pradziadami, dziadami i ojcami. I będą musieli spojrzeć im prosto w oczy.